Zosiu, gdzie jest? Gdzie jest banan? Gdzie jest banan? Szybko pokaż mamie, gdzie jest banan?
Tutaj.
Tutaj. A powiedz mamie, gdzie jest piłka? Gdzie jest piłka, Zosiu? Piłka. Szukaj piłki.
Tutaj.
Brawo! A gdzie jest miś?
Miś.
A gdzie jest pingwin, Zosiu? Pingwin.
Tutaj.
Już idę. A rybka? Gdzie jest rybka? Gdzie jest rybka? Idę, kochanie, już.
Tutaj.
To jest... Tu, brawo, Zosiu. A gdzie jest jajo? Jajo.
Tutaj.
No pięknie.
Jaju.
A gdzie jest kwakwa? Kwakwa. Kwakwa. Gdzie jest kwakwa? Kaczuszka gdzie jest? No szukaj, gdzie jest kaczuszka? Tu jest kaczuszka, tu kwakwa. A gdzie jest? Jest.